Dobra, <clears throat> ja zacznę. Z naszej wsi pięknym echem kujawiaczek płynie.
Śpiewają go zespołu wiejskie gospodynie. 35 lat temu tak postanowiły, by chronić Kujaw folklor, zespół założyły. 35 lat temu tak postanowiły, by chronić Kujaw folklor, zespół założyły. Słyszały pieśń kujawską Tatry ukochane i nasze polskie morze było zasłuchane. I przez te wszystkie lata, może nie jeden raz, udało nam się śpiewem ukoić smutek wasz. I przez te wszystkie lata, może nie jeden raz, udało nam się śpiewem ukoić smutek wasz. Niektórzy z nas odeszli, z nieba nas słuchają, za to, że byli z nami, w naszych sercach żyją. Chrońmy od zapomnienia kujawski folklor nasz i pieśni naszych ojców, by ich nie zatarł czas. Chrońmy od zapomnienia kujawski folklor nasz i pieśni naszych ojców, by ich nie zatarł czas. Jest dzisiaj dobry Boże, ten moment i ten czas. Dziękujemy Ci, Boże, za 35 lat. Jest dzisiaj dobry Boże, ten moment i ten czas.
Dziękujemy Ci, Boże, za 35 lat.
Ostwórz, matko, z choczyka, prowadzim ci groczyka.
Groczyka, matulu, groczyka. Jo groczowi nie rada, moja córka już baba, już baba, druchynki, już baba. Otwórz, matko, dōm nowy, bo żeś rada zięciowi, zięciowi, matulu, zięciowi. Jo zięciowi nie rada, moja córka już baba, już baba, druchynki, już baba. Już nam, matko, ôstwórzcie, już nas głodym nie muście, nie muście, matulu, nie muście. Bo druchniczki nie jadły, sukieneczki ôpadły, uścika nam pobladły, pobladły, matulu, pobladły. Chodźcie, druhny, do stołu, dostaniecie rosołu, rosołu, druchynki, do stołu.
Córuś moje, dziwcze moje, co za ôknym szepcze?
Szach, ciach, matulinku, kłotek mliko chłepce. Szach, ciach, matulinku, kłotek mliko chłepce. Córuś moje, dziwcze moje, co sukienka krótko. Szach, ciach, matulinku, krawiec sukna ukro. Szach, ciach, matulinku, krawiec sukna ukro. Córuś moje, dziwcze moje, co fartuszek krótki. Szach, ciach, matulinku, płoć to z jednej półki. Szach, ciach, matulinku, płoć to z jednej półki. Córuś moje, dziwcze moje, co tak dziecię krzyczy? Szach, ciach, matulinku, naszy kumornicy. Szach, ciach, matulinku, naszy kumornicy. Córuś moje, dziwcze Moje, jak jŏ wezmę kija. Szach, ciach, matulinku, sama szelma była. Szach, ciach, matulinku, sama szelma była.
Dziękuję.